Nawet.
Na YouTubie. I witamy was bardzo serdecznie po raz kolejny z Battlefielda trzeciego. Napster i Orek, tak jak głosi e, ten napis w intrze, który jest stosowany także kiedy gra sam Napster, bo Napster jest leniwy i nie chce mu się zrobić drugiego intra. Orek, przywitałbyś się.
Po prostu nie umiem, przyznaj się.
Tak, jasne.
Witam wszystkich. No, przyznaj się, nie umiesz, nie umiesz.
Witam wszystkich, którzy mnie nie lubią, bo jestem orkiem i nikt mnie nie lubi! O Jezus Maria.
Przepraszam, to tobie piszą, to tobie piszą na Facebooku, że jesteś noobem, jako snajper.
Ej, da fuck, co się stało się?
Sorry.
Nagle jakieś straszne lagi weszły.
Nie wiem.
Ktoś mnie chyba wyczaił na mojej pozycji snajperskiej.
Au.
Okej. Okay. To jest serwer, na którym można używać tylko pistoletów i noży.
Dlatego stoisz jako snajper.
Dlatego jestem snajperem. Bo mam Magnum czterdzieści cztery z lunetą i celuję ludziom w ich malutkie główki.
No, takie... To tak... <laughs>
Ale stary, nie jest źle. <laughs> dwadzieścia jeden do dwudziestu.
O, trój kill. Sześć naboi, trzy kille. To jest skill, człowieku.
Cholera. Strasznie ciężko ucelować w banie, jak koleś się porusza.
A, czwarty. A, już przyzwyczajenie dało.
No kurde. Okej. Jeden zdjęty.
Ja się schowam za moją ścianą.
No tutaj badam, kurczę. Jak włączyłem nagrywanie, wiesz, Fraps mi ogranicza do trzydziestu klatek na sekundę.
A, sup, supcio. Rzuciłem sobie <laughs> nade'a pod nogi i w tym czasie rzucę. Znożowałem człowieka.
No, brawo. Ja ci się tu wywnętrzniam, a ty kurde olewasz mnie.
Jak to?
Yy, mam ograniczone we Frapsie ilość klatek na sekundę do trzydziestu, żeby te nagrania nie były za wielkie, nie? I teraz tak, mam trzydzieści F P S-ów i powiem ci, że kurde odczuwam yy, spadek.
A, no i teraz masz tyle F P S. Powiem ci, że będzie to śmiesznie wyglądało, przynajmniej ten film, mi się wydaje.
Dlaczego?
No bo będzie się trochę poklatkowo działało.
Dud trzydzieści F P S-ów. Jak sobie telewizornie oglądasz, to tam masz średnio dwadzieścia pięć.
No.
Muszę zmienić tą broń, bo strasznie gówniana jest.
Dlatego mi się tnie obraz przed oczami. A.
Nie, obraz ci się tnie przed oczami, bo twój mały mózg nie nadąża przetwarzać impulsów. Ja sobie pozwolę nawodnić trochę organizm.
Nie wyzywaj mnie. Mam zero procent życia, ale żyję. Trzeba umieć takie coś.
Okej, jako że nagrywamy po godzinie dwudziestej trzeciej, a w tej grze wszyscy przeklinają, to mogę chyba pić piwo podczas nagrywania.
Na... Tak.
Okej, dziewiętnaście jedenaście, mój wierny, niezastąpiony.
Gdzie ty, gnoju, uciekasz? Jezus Maria, co tu się stało?
Bo... Ach. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, typie, gdzie jesteś? Już idę ci pomóc.
Nie wiem, już mnie podniósł ktoś. W ogóle zabiłem i umarłem w przeciągu chyba sekundy. Wyrzucam najda, bo to jest za duża pokusa.
A, aha. Czemu? Czemu plecy? Czemu tą nubowską bronią?
Jaką nubowską bronią?
dziewięćdziesiąt trzy R?
O Boże, to jest gówno straszne.
Tak.
Ja w ogóle...
To jest serwer Only Pistols, a w jeden pistol działa jak maszynka.
Dwa pistole. Yy, Glock osiemnaście też ma full auto.
Aha. Dlatego nim grasz? Grałeś?
No ja grałem wszystkimi klamkami po kolei. Przecież przed chwilą biegałem z Rexem, a potem z Magnumem.
Aha, aha, zabijają mnie!
Ja stary tak dawno nie grałem na same pistole, że musiałem sobie...
Zabijają mnie!
O, damn, już, już najda wyciągałem.
Fuck. Rzuciłem sobie nejda pod nogi.
Ja wyrzucam za mapę, zaraz jak się odrodzę, wiesz?
Ja znowu rzuciłem sobie pod nogi. A, też tak można.
No, skuteczne, powiem ci. No, koleś sobie w ogóle stoi na kontenerze i nic, nie? Nikt go nie zabija. O co chodzi?
Okej. Zauważyłem ich.
Wow, au, au, au!
Gin, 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 gin.
Biją mnie w plecy! Ach!
A, zabiłem cię. Magnum for the win.
Magnum jest gówniany. Yy, dobra, na razie zabiłem więcej niż umarłem, czyli nie ma tragedii, ale nie jest dobrze.
A. O, gonię cię.
No... Mam zmarznięte ręce. Lamie z rana.
Tak, jasne. Lamir z rana.
Nie trafiłem, no. Może coś bardziej szybkostrzelnego. Aha, nie, jednak nie. Resnęli mnie i nie mam możliwości zmiany klamki.
Oj, bidaczek.
Tu, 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 tu. Kurde, kiedyś byłem dobry na pistole. Kiedyś w ogóle dużo graliśmy w B F-a.
No nie. Nigdy nie byłeś dobry na pistole.
Co się tu dzieje? Kto tu ucieka? A, biją, biją!
Sobie zmieniłem broń na coś automatycznego i zobaczymy, jak to będzie.
O fuck, jedną pestkę miałem w magii.
Kiedyś graliśmy dużo, bo mieszkałeś w mieście?
Dalej mieszkam.
W miejscu, gdzie był internet całą noc?
Mieszkam teraz znowu tutaj przecież, o co ci chodzi?
No i gramy, widzisz?
W sumie tam też mógłbym mieć neta, prawda była taka, że po prostu nie chciałem go mieć. Już mógłbym sobie bez problemu kompa przenieść.
Aha, tak, tak. A, jasne, jasne.
No, po prostu uznałem, że lepiej nie.
No w sumie się nie dziwię.
Stary, no nie po to się mieszka z narzeczoną, żeby kurde napieprzać z orkiem całymi nocami, tak?
Wiadomo, jak to mogłoby się skończyć. Wiem, jest zazdrosna o mnie, to chyba normalne.
<laughs> Nie, myślę, że ona nie wie o twoim istnieniu. <laughs>
Jak to nie? Pewnie ogląda filmiki i mówi, ale on ma fajnie.
To oczywiście, tak. Mówi, też bym chciała pograć z Napsterem.
Nie, mówi, że ty masz fajnie.
Aha, sorry. Nie, raczej litowałaby się nade mną.
A, Nie wiesz, co mówisz. A jak się dowie, że nie zapraszali do siebie, to już w ogóle.
W sensie yy, na ten integrowanie się przy sfermentowanych yy, tych produktach zbożowych.
Zapraszałeś mnie do siebie, sorry.
Stare zaproszenie jest aktualne.
Może.
Miałeś wpaść na Poznań Game Arena.
Wiem. A to już nie było przypadkiem?
Mam nadzieję, że nie, bo chciałem iść.
Chyba już było, tak mi się wydaje.
Nie no, pierdolisz, nie mogło być.
Nie, to chyba było właśnie jakoś tak.
Głupi jesteś, to było chyba y, osiemnastego miało być.
A nie miało być dwudziestego szóstego? Czy jakoś, jakoś tak tydzień temu?
No ale października, dud.
Na pewno?
Tak, na pewno. Poznań Game Arena zawsze było w październiku.
A i nigdy nie byłeś, mimo że jesteś z Poznania. Żal mi się.
No, ale zawsze wiedziałem, że jest.
Żal mi się troglodyto.
Oj tam. Ja nie lubię ludzi.
A, czemu ta broń?
Dobra, zabity. I teraz uciec, bo pięćdziesiąt procent H P.
Strzelam na oślep z automatycznego pistoletu.
Medyk! Yy, gdzie jest medyk? Czekaj.
A. Ja mam tu medyka, jestem medykiem.
To może mi ktoś da apteczkę. Jakiś orek geju, za tobą jestem, weź rzuć apteczkę.
Gdzie tam jesteś? Tutaj jesteś? Masz.
Okej, mam sto procent, dzięki.
Dało. Aha, też potrzebuję moich stu procent. Czemu mnie zabił? Zmieniam broń na Magnum, to mi się lepiej grało.
Magnum jest gówniane. Za mała szybkostrzelność.
Trzeba szybko klikać, ziomeczku, albo dobrze celować.
Hmm.
Patrz, biorę Magnum i ich jadę. Ale też wyrzucę na bok.
A, fuck! Jedna pestka za mało.
Jeden. Dwa. Reload.
Chyba apteczka wroga mnie leczy, lol.
No, tak jest.
To miło z ich strony.
O, Magnum Nunesa w głowę.
Fuck, jak ja nie lubię się zderzać z ludźmi.
Jak ja żałuję, że tu nie ma klikama.
Nie trafiłem kosą. No mógłby być, mógłby być, przydałby się.
No, wiadomo byłoby, czy ktoś ma haksa.
Ła, fuck. Ratunku! Orek, apteczka.
Gdzie?
Gdziekolwiek tam, gdzie jesteś, ja cię dogonię. Dzięki.
Góra będzie? Ha, mam cię, typie. Ale jestem, ale jestem dobry.
A ja po prostu wychodzę i obrywam od razu. Zresztą to chyba się nie da inaczej. Jak tam? Score? No trochę lepiej.
Wszystko się da.
Jednak dziewiętnaście jedenaście to jest moc. O cholera, jedna pestka za mało, no. Jakby dostał jedną w główkę, to by było pięknie. Tak w ogóle to ja gram technikiem, bo technika mam bardzo słabo rozwiniętego.
Ta. A ja medykiem.
Właśnie sobie odblokowałem robocika grając tutaj na pistolu.
Ała.
Ale zaraz się przegonię. Tak, już to widzę. Zostałem tylko dwa tysiące.
No, zawsze ktoś jest za mną i zawsze mi ktoś walnie w plecy. Ej, co jest? Miałem przez chwilę sześćdziesiąt klatek.
Bo...
Fraps chyba zapomniał blokować.
Bo...
Aha. Jeżeli nie żyję, to mogę mieć więcej niż trzydzieści klatek? Nie ogarniam tego. Nie, zaraz znowu mam sześćdziesiąt. Co ten Fraps robi?
Nie, też nie ogarniam. A, naciskaj wszystko, co masz. I tak zostałem zabity, trzymając na sobie, nie wiem, defibrylator.
O, daj mi! Stary. Ja mam tak zakorzeniony ten odruch rzucania nejda.
Ja też.
Ale ja na szczęście jeszcze sobie przypominam w połowie i się odwracam.
Idzie, idzie przez siebie. No.
Tam dziewięć minut dopiero nagrywamy.
A! No. A, zacząłem strzelać dało.
Asysta przy zabiciu z przygwożdżeniem, spoko. Ja próbuję ich obejść trochę.
Nie próbuj ich obejść, tylko ich pozabijaj.
No ale ja chcę ich obejść, żeby ich pozabijać.
Tak, zobaczycie, jak bardzo nie wolno, nie warto obchodzić rywali, żeby ich pozabijać.
Może w wypadku orka ta nauka ma sens, bo orek to noob, który nie umie strzelać. Ale Napster zaraz wam pokażę, jak się obchodzi przeciwników i robi im Saigon na tyłach.
Tak, Napster pokaże.
Dobra, zwijamy się. Cholera. Obeszli mnie.
I nie mówiłem tak...
Weź. Tej, zabiłem dwóch, odwal się.
Nie mówiłem przypadkiem prawdy?
Odwal się.
Że nie opłaca się obchodzić kogoś?
Orek, odwal się.
O, ktoś mi rzucił najda.
No to wbiegaj w niego. Jak ci ktoś rzuci nejda, to się nie wahaj w ogóle.
Aj, Rex. Ile naboi ma Rex?
Na oko z sześć, bo to rewolwer, nie? Czekaj, zaraz sprawdzę, bo w sumie z Rexem dzisiaj nie biegałem.
No nigdy nie wiadomo. Te- też właśnie wziąłem Rexa teraz.
Eee, gdzie tu jest Rex? Cholera, on był gdzieś pod koniec. Jest Rex. Rex powinien mieć szóstkę. <laughs> Wyciągnęło mi się dało i mówię, co? dwanaście? Jakim cudem? Rex w sumie jest dobry. Tylko ja nie lubię rewolwerów, bo one się za długo ładują. Chociaż nie, Rex się w miarę szybko ładuje. Ale mam wrażenie, że jednak y, beretę albo coś innego ładujesz szybciej.
No widzisz.
No kurde. Dobra, spróbuję jeszcze trochę posnajperzyć.
Haha, haha.
A, ktoś mnie resnął. Jezus Maria, położyłem w ogóle ogień zaporowy nie wiem gdzie.
Pokritowałem kolesia z D A O i dobiłem go jednym strzałem z Rexa. To się nazywa
Aha, spoko.
Nightbot.
Y, może powtórz, bo ja chyba gadałem i mogłem cię zagłuszyć.
Mówię, że właśnie pokritowałem kogoś z D A O i dobiłem jednym strzałem z Rexa.
Typowy noob, nie? Mam celownik noktowizyjny.
Nie. Speed. To jest problem.
Oh damn. Fajnie wyszło. Stoję sobie i strzelam z D A O, tak dlatego, że jestem głupi.
Jak fajnie. Koleś.
I nagle koło mnie taki nade wybucha.
No.
Fajnie, ładnie.
To mój.
Malownicze.
To mój był nade, bo ja rzucałem, jak wyskakiwałem w bok.
Yeah! Cholera, nie weszło w bańkę, no.
Au, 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 strzela do mnie.
Ja tu próbuję znowu snajperzyć z Magnuma.
A ja z Rexa.
Z Rexa, ale Rex nie ma lunety, nie można z niego snajperzyć!
Ale ja snajpię z niego, bez lunety.
Fuck, a mnie postrzelają w pupę. Ale ich obejdę, ale ich obejdę, obejdę ich wszystkich.
Chyba.
Obejdę ich wszystkich i zabiję ich nożem. Ej, to był nasz! Ale się skubaniec skitrał. Nie, ja nie mogę biegać z rewolwerem. Dobra, y, uwaga, Napster prezentuje G osiemnaście.
Bo jesteś nubem.
Hihi. Dobra, szybka prezentacja. Oto G osiemnaście i teraz wbiegamy w środek.
Au, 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 zginąłem.
Jak widzicie, moc obalająca zerowa.
Ale jak swarcisz, to zabijesz.
No, muszą chyba z trzy w głowę trafić, kurde. Jezu, mam trzy procent H P, jestem żywym trupem. Hua. Test, czy za mną nikogo nie ma. O, apteczkę gdzieś namacałem chyba.
Co, był ktoś?
Gdzie tu jest apteczka? A, stoję na niej.
Przy mnie.
Okej.
No dajesz, chodź, zabiję cię. Brawo, to, to jest coś.
Orek, jaki skor.
Prince, Prince do tyłu. A?
Ło, ale kolesia po prostu zanihilowałem.
Ho, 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 ho.
Oj, tu było dwóch. Ale jednemu zabrałem dwadzieścia procent. Nie, jednak jestem za słaby na G osiemnaście.
A tam nie jest źle.
Spróbujemy... Hmm. <laughs> Ene, due, rika, fake.
No co?
Yy... To może Beretta.
Uciekać, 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 chować się.
Beretta z latarką. Ja dzisiaj właśnie odkryłem, że latarkę można wyłączać, wiecie?
Run, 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 run.
A Orek pewnie dalej nie wie, bo to głupek jest.
Sami mówiłeś, sam ci powiedziałem, jak się wyłączy.
Nie powiedziałeś mi, jak się ją wyłącza.
Powiedziałem ci.
Bullshit. Bullshit. O, zabiłem kolesia, którego nie widziałem.
Powiedziałem ci, że masz taki śmieszny klawisz na obudowie od komputera, jak go naciśniesz, to ci się wyłączy latarka.
Powiedzcie mi, czy Orek nie jest głupi. Ja po prostu zbieram y, te fundusze na odszkodowanie dla siebie za to, że spędzam czas z Orkiem. O, daj mi, rzuciłem granat, zaraz umrę. No nie, fartownie mój Nate nikogo nie zabił.
No, jak zwykle.
Spieprzaj.
Twoje skillerskie nejdy to są.
One lecą i nikogo nie trafiają.
Lol, koleś próbował mnie zabić z noża w plecy, tylko że biegł kurwa na pełnych nogach i trochę go usłyszałem i go przywitałem lufą w ustach.
Chyba on ciebie czym innym usta cię przywitał. Tak jak lubisz.
Orek, chyba ty się tak z kolegami witasz. W ogóle czemu ty zawsze disujesz, kurwa, no ty nie umiesz normalnie porozmawiać, pocieszyć się cudzym szczęściem, ty musisz disować wszystkich zaraz.
Nie.
Ja myślę, że ty w dzieciństwie nie miałeś ulubionego misia.
Bywa. Ktoś musi. Miałem.
To chyba ci go kurwa zabrali, jak byłeś mały.
Fajny. Nikt nic nie brał.
Oh fuck, zostało mi dało dwanaście. Gincie! Skończyły mi się pestki w, w M dziewięć.
Subcio! Wyrzucałem granata, trafiłem pod nogi.
Orek debil. Spójrzcie na jego staty, spójrzcie jak on gra. siedem przewagi, no czy to nie trzeba być skrajnym noobem? Ależ ja lubię M dziewięć.
Znalazłem sobie taką broń jak ty.
M dziewięć to jest chyba kurde najlepsza klamka po y, dziewiętnaście jedenaście. To są dwie najładniejsze klamki ever.
A Desert Eagle?
Nie, brzydki. Wprawdzie miałem okazję strzelać tylko z innego kalibru.
Ja tam, ja lubię. No.
Strzelałem z Digla przerobionego, bo nie mieliśmy tego tam pełnokalibrowego, nie wiem kurwa nawet jaki to jest kaliber dokładnie. Ale powiem ci, że to strasznie źle leży w łapie, albo ja mam kurwa za małe rączki do tego.
Ja, masz małą rękę, ty tam. Masz rata na najniższej rozpiętości, lubię.
Co mam?
Mówię, że masz rata na najniższej rozpiętości przecież.
No mam.
No. Bo masz małą rękę, nie umiesz trzymać rzeczy.
Spieprzaj, wtedy co się kłóciliśmy o tą rozpiętość rata i mierzyliśmy sobie palce, to się okazało, że mamy takie same, więc nie wiem czego chcesz, kurwa.
No ale ty jakoś nie umiesz trzymać widocznie dobrze.
Dobra, uwaga, komisyjnie Napster mierzy sobie fakera. Faker Napstera odtąd dotąd ma dziesięć centymetrów. Dziękuję. Orek, zmierz sobie fakera.
Co innego pewnie też.
<laughs> Akurat ten dis był dobry, zabawny był. Bo zazwyczaj to rzucasz takim kurde betonem. Ale to było celne.
Uczą mnie tego na uczelni.
Albo po prostu poczułem <laughs> pół puszki piwa. Upiłem się.
Może, może.
Aha.
Napster znowu wypił trochę piwa, wasted.
W czasie, kiedy degustowałem warkę, za którą szczerze powiedziawszy nie przepadam, chociaż wypiję, są gorsze piwa, to yy, zdążyłem umrzeć, zostać reśnięty i jeszcze raz umrzeć. A no czemu ten nóż nigdy nie trafia w cel?
Mówisz, że sto dziewiętnaście jedenaście fajne.
Fucking shit.
Trzeba wycelować nim.
Stary, no...
Nie jest tak... Dobra, dobra.
Spotkałem się z kolesiem w kontenerze tak, że nie było opcji, żebym go nie trafił, no.
Ten mi w ogóle znika. Nie, ja muszę trochę większy dystans zachować. O, fuck.
To mówi, że spotkasz się z kolegami w kontenerach.
Z przyzwyczajenia wyciągnąłem właśnie szluga z paczki i chciałem zajarać.
Oj.
Nie no, wiesz co, tutaj w tym domu to lepiej nie. Chociaż w sumie teraz już aż tak się nawet nie czepiają. Ale powinni, bo kurwa w domu się nie powinno palić.
No, nie powinno.
Nie, zostałem masakra, potem tak wszystko śmierdzi w chacie. Chociaż tam u siebie to paliłem.
No. A wiesz, altanka przewiewna, no to...
No nie, powiem ci, że jechało mocno. Najfajniej było y, wieczorem, jak sobie siedzieliśmy, gadaliśmy i jaraliśmy. A potem stary, jak się otworzyło drzwi na zewnątrz, to taka chmura dymu waliła ze środka. No wiesz, dwa pokoje, korytarz, kuchnia, łazienka, to nie ma gdzie ten dym uciec.
No. Szczególnie jak nie masz okien.
No nie mam, bo zakleiłem taśmą i zakratowałem w obawie, że jakiś pedober orek przyjdzie po mnie w nocy. Chyba czas zmienić klamkę.
Pedober, proste.
Wezmę znowu to z lunetą i w ogóle pójdę tam, o. Orek, a ty nagrywasz na przykład swój obraz z kamery teraz? Aha, bo ty nie masz kamery, ty tam miałeś jakiś patent.
Nie, nie chcę się. Mam kamerę, ale jestem tak wasted po treningu, że wolę tego nie robić.
Wasted, kurwa mać. Weź, w ogóle zaraz będzie e, Orek będzie do nas mówił, e, będzie e, pytał, e, jak wy to mówicie po polsku, e, mm, mm, bo ja byłem tydzień w Stanach.
No co, oglądałem sobie... Oh, yeah. Po prostu naoglądałem się grania w G T A i też sobie trochę pograłem. Tam jak się, się zabija, to jest wasted.
Wasted. A w jakie G T A grałeś?
Vice City, San Andreas.
Ja kurde oglądałem Let's Play Rocka z piątki i powiem ci, żebym se pograł w G T A pięć.
Nie masz konsoli.
No nie mam, ale w listopadzie ma być na pecety.
Jeszcze. To może, może.
Inna sprawa, czy Napstera, y, który jest gówniakiem, biedakiem, będzie stać na y, tą gierkę na peceta. Bo G T A niestety do tanich tytułów nie należy.
Wiesz, pom- pomyślę, pomyślę, może ci sprezentuję kiedyś.
Okej, oficjalnie ogłaszam, że jeżeli Orek sprezentuje mi G T A pięć, to y, stawiam w domu ołtarzyk na jego cześć. Zrobiony z gówna.
Następny?
A, już się ucieszyłeś, co?
Nie. Chyba że lubisz mieć kupę gówna w domu.
Nie przepadam, ale w sumie to cię zapraszałem, nie? Więc jestem przygotowany na takie ryzyko.
Jakie ryzyko.
Kupy gówna. Chodzącej po moim pokoju na przykład.
Chciałbyś.
Orek, czy my nie możemy normalnie rozmawiać? Przecież się lubimy, to czemu się disujemy?
<laughs> Nie.
Jak normalnie gadamy, to się nie disujemy, tylko jak włączę nagrywanie, to tobie się włącza jakiś kurde rage na mnie.
To musi... A mi się włącza, tobie nie.
Kurde, no ja odpowiadam tylko.
Ja tylko odpowiadam, tak.
Ja, ja tylko się bronię. Co to jest? Co to jest M P? Co to? Nie, nie pamiętam w ogóle tej klamki, żebym z tego strzelał. Zobaczymy jeszcze, jak ta klamka chodzi i będę kończył nagrywanie.
A, zabiłem go.
A my sobie jeszcze pobiegamy. Albo możemy tego Crisisa obczaić.
Tak, będziesz kończyć nagrywanie, bo już jestem zaraz za tobą.
Tak? No stary, tak, no już prawie mnie dogoniłeś w ilości fragów, wiesz? Kurde, spacja mi przestaje działać, co mnie bardzo smuci, bo lubię spację mieć.
Chodzi o punkty, nubie. Po co spacja?
Okej, fajna klamka. Fajnie brzmi. Jezus Maria. Typ spadł w tak ciemne miejsce, że go w ogóle nie widziałem.
A, widzisz. Może był też czarny do tego.
No, chyba był. Ja sobie w ogóle ustawiłem, stary, że mam te czarne kombinezony na moich ludziach. I jestem nyga gangsta style.
O.
O Jezu, i nawet strzelam trochę jak nyga.
O, panyga style. Fuck, Rex.
Tak, właśnie, stary, z ust mi to wyjąłeś.
Rex jak szybko strzela.
Fuck Rex. Powiedziałeś to w momencie, kiedy dostałem w banie z Rexa.
<laughs> Ja też.
Lol, nie wiedziałem, że to jest koleś nie ode mnie z drużyny. Mignął mi znacznik tego od nas za jego łbem.
O, okej. Znowu Rex.
No stary, tylko. Dużo ludzi biega z Rexami. Nie wiem, już wiem, dlaczego nie lubię warki. Nawet nie chodzi o sam smak, który w sumie nie jest taki tragiczny. Warka to jest jedyne piwo ever, po którym mi się odbija. Odbija mi się browarem.
Ojej.
To, to, to mnie wkurza strasznie, bo nie lubię, jak mi się odbija. O Jezus Maria.
No i piwo, po których pół, pół puszki jesteś już pijany.
Tak, dokładnie.
I śmieszą cię moje kawały wtedy.
No tak. I nawet ci mówię, że nie jesteś taki głupi.
No też, tak to akurat prawda.
Nie, Orek, to mówię często nawet na trzeźwo, bo po prostu jest mi ciebie żal. Więc momentami <laughs> mnie też nie wyrzucili, wypraszam sobie.
To nie mnie wyrzucili z uczelni.
Nikt mnie z żadnej uczelni nie wyrzucił nigdy.
Nie. Sum.
<laughs> Nie, raczej nie, wiesz co, akurat ten kierunek jest spoko, zwłaszcza że już kurde materiał praktycznie miałem, tylko teraz będę go trochę rozszerzał.
Leśnictwo? Leśnictwo to to? Czy na leśnictwie byłeś?
Nie, nie, leśnictwo już było i już nie wróci. Każdy popełnia w życiu błędy, ja na przykład kiedyś dodałem ciebie do znajomych i się za mną ciągnie.
No, to jest twoje najle najlepsza rzecz, jaką zrobiłeś.
Eee. No nie wiem, chociaż w sumie gdyby nie, to miałbym dalej B F-a po rusku. W sumie może to nie było takie głupie.
No.
Okej. Uuu, dej. Lol. W ogóle zabiłem wszystkie kontenery dookoła, ale koleś przeżył. Dobra, yy, kończymy, bo odcinek jest już za długi.
That I'm.
Orek, ładnie się pożegnaj. Tabelą końcową zakończymy.
Do widzenia wszystkim. Napster musi wyłączyć, bo już go gonię.
No tak.
Zostało mi niecałe tysiąc punktów.
No, zostało mu tylko, kurde, trzynaście fragów do mnie, a i tak ma gorsze staty. Dobra, nie, w sumie nieważne. Czy to jest istotne? Dzięki za uwagę, wybaczcie nam, że się disujemy, my się naprawdę lubimy, Orek ty gnoju.
Haha.
Yy, trzymajcie się, na razie, cześć.
No, bardzo, bardzo. Do zobaczenia wszystkim.
Wasze zdrowie na koniec.